Siemano, siemano, witam was w tym odcinku. A na dzisiejszym odcinku w dzisiejszym odcinku kolejny odcinek z naszej serii pięknej, czyli parkur 100 leveli. No więc co, zaczynajmy. Zostawiajcie łapy do góry, subskrypcje, a ja zaczynam przechodzić to, co nie? Dobra. To trzeci raz chyba nagrywam, bo za pierwszym razem coś się nie udało, za drugim się dźwięk nie nagrał, czy coś, nie wiem. No, za pierwszym razem się dźwięk nie nagrał, potem za drugim razem inny ekran się nagrał, no i tego. Muszę to teraz trzeci raz nagrywać, żebyście wy mieli co oglądać. Dobra. Dobra, lecimy. Nie! Ale że coś takiego się stało. Aha, bo ja mam jeszcze kreatywa, bo ja właśnie game mode adventure. Dobra. Tak to jest, jak się coś nie uda dwa razy, zaś trzeba to trzeci raz nagrywać. Nara wagon. Że, a, dobra. Mhm. Ła, ła. No właśnie. Dobra. Udało się? Dobra. Dobra, pytanie, czy to się... Nie, a że to się nie udało. I w 2 minuty już przeszłam dwa poziomy, to nie? To w ogóle dla mnie jest hit. 2 minuty i dwa poziomy.
Oczywiście zginę. No. O. Dobra. Czy teraz ten skok się uda? Ale czemu tam mnie spowalnia? Dobra. Dobra, jestem już. Może dzisiaj nam się w 30 minut trochę więcej uda niż wczoraj. I co te... Aha, bo tutaj trzeba teraz. No to świetnie. Ja tak powiem. Aha, jeszcze spadłam. No to świetnie wam powiem. Dzień nieudany. Ale czemu mnie tam spowalnia gra? Halo. No ja cię kręcę, czemu to się nie udaje? Dobra, teraz czy to się uda, proszę. No, ale czemu mnie tam spowalnia? Dobra, jestem już znowu, widzowie. Oby teraz to się udało. Nie jak wtedy, co nie. Co teraz? Co? Co teraz mam tutaj zrobić? Aha, tutaj teraz. Po co tutaj skoczyłem? Aha. Okej, dobra, już rozumiem. Świetnie po prostu. Dobra, jestem znowu, jestem widzowie.
To czekaj, weź, a tu masz cięcie?
Zaraz to łączy Mikołaj, co nie? O nie. Jesteś już na serwie, czy nie? Tylko jak tam teraz doskoczyć? Ej, to wbijasz na serwa?
O, dołączyłeś. Ukoś. Chwila, widzowie. Ja zrobię malutkie cięcie. Dobra. Jesteś?
No.
Okej, dobra. Nie, weź tam, użyj flya i tam wleć.
O.
Dobra, widzowie, jesteśmy już. Ja spadłem oczywiście. Dobra. No co mnie tepasz? Co ty? Weźcie mu coś powiedzcie, bo on mnie tepa. Jak tam trzeba wejść? Co?
O nie, płotki tam są.
Aha, już. Wiem. Ej, jak tam trzeba wejść?
No, tego, walisz sobie tu drzwi i skoczysz.
Weź skacz pierwszy, ja cię tam walnę. Dobra? Nie, spadłem. A już to było tak dobrze, co nie? Ósma minuta, co nie? Patrz mi. No weź się posuń. Tepnij mnie tam do góry. <laughs> Dobra, jesteśmy już, widzowie.
A, cięcie było.
Dobra. Dobra, prawie, o ja. Dobra. Aha, bo tutaj są płotki. We mnie nie spychaj, Miki. No, dobra, jak tam chcesz skoczyć, co? Weź tam skocz. Miki, musiałeś? Musiałeś? Musiałeś mnie tam walnąć? Jakbyś mnie nie walnął, to bym tam spokojnie, spokojnie już tam bym był. Co nie? Ale ty nie, ty musisz.
I widzicie. Ja se skaczę, a on mi zamyka drzwi, co nie?
Tomek, Tomek. Ej, Tomek.
No.
Zrób cięcie.
Dobra, i jesteśmy już znowu widzowie.
Dobra.
Dobra, ja tam teraz skaczę. Możesz mi tak ustawiono punkt odradzania.
I teraz też tak.
Aha. Kill. R, R.
Zrobiłem.
Dobra.
To była trochę zagadka, ale dobra. Dobra, jest koniec levela.
To dawaj tepnij. To weź Miki, tepnij mnie.
Czekaj.
Ja mam 15, ty masz... Aha. I teraz co, Miki? Co robimy? No co? Jak? No tutaj chodzi. Tutaj są jakieś... No, tutaj są niewidzialne bloki. Tylko teraz pytanie, jak tam się dostać.
Są niewidzialne. Dobra. Dobra. Ja to umiem. Bo to jest taktyka każdego prosa.
Ej, daj mi pierw to zrobić.
O nie. Tego może po prostu będę ciągle klikał przycisk. Będziesz miał nieskończoną ilość czasu na zastanowienie się.
Nie, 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 nie. Ja to umiem, Miki. Nie, bo tam na końcu nie można sprinta, Miki, wiesz? Poczekaj. Ja to zrobię. No, kurde, ja to umiem. Wiesz, o co chodzi? Bo tam ty, ja spadamy, co nie? Wiesz, co tam trzeba zrobić? Na ostatnim musisz już lecieć tam, co nie? Dobra, jest, Miki, doskoczyłem! I teraz tak, tutaj trzeba na półpłytkę, Miki, wskoczyć. Weź się tepnij. Tepnij się. Miki, tepnij się. Dobra. Dobra. I teraz tak, kto skacze, ja czy ty? Jak spadnę, to mnie tepasz. A tepaj. Tepaj mnie. Tepaj mnie, Miki. We mnie tepaj. Tepniesz? Czy nie? Ej, tepniesz, Miki? Weź tepnij. Weź mnie tepnij. Dobra, prawie bym spadł. I co teraz? Ha, dobra, już wiem, tutaj są Miki pistony. Tam są pistony, widzisz? I teraz tak. To ja już wiem, jak to muszę.
No właśnie. Ty... Nie, weź mnie tepnij, tepnij, Miki. Ej, tepnij. I czemu ty nic nie odzywasz się? Dobra. Dobra. Nie! No, ja mam autoskok, czy co? Dobra, doskoczyłam tu. Nie, no ja tego tam... Ja nie umiem tego. Dobra, ja robię cięcie. Jestem znowu, jak widzicie, no, jestem tutaj, co nie? Teraz muszę tam tylko, aby doskoczyć, możesz się Miki tepnąć, jak chcesz. To tepaj się, jak chcesz. Dobra. I teraz tak, o co tutaj chodzi, co? Tutaj jest jakiś niewidzialny blok. Tak, tutaj jest Miki niewidzialny blok. A tutaj? Tutaj też. I tak, trzeba na dół Miki trzeba skoczyć. Z tego co ja rozumiem. Chyba, że nie. Poczekaj. Czekaj, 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 czekaj. Dobra, chyba rozumiem. Nie, no ja tego nie rozumiem. Lagi. Dobra, jest. Dobra, teraz widzowie nas słyszą. Więc Miki nie mów nic. Dobra. Tylko, dobra. Nie, kurde. Bo ogólnie pod tymi dywanami są slajmy, co nie? Gdyby nie Mikołaj, to bym totalnie nie wiedział o tych slajmach, co nie? To bym ja nie wiedział nic.
Zobaczyłem to tylko, że podskoczyłem na tym dywaniku.
Aha.
I zobaczyłem partikla.
No nie, no. Ale poczekaj, poczekaj, poczekaj. No ja! Wiecie nawet widzowie, jak to jest wkurzające. Naprawdę. Miki, przyznaj, że to jest wkurzające, co nie?
I co teraz? My mamy na samą górę lecieć.
Nie wiem, tam na samej górze nic nie ma.
No to trzeba chyba na piętrach się zatrzymywać, co nie? Ale pytanie, o co tutaj chodzi? Wybacz.
Dobra, wiem.
No ja też. Bo patrz, tutaj trzeba doskoczyć, tylko ja nie wiem jak, co nie?
Nie, tak ja wiem co.
Co?
Chodź, musimy tutaj przeskoczyć. Tu. Na samą górę.
No kurde. No. I co?
Teraz tu. Kurde, tu jest slime.
Nie wiem, co ty chcesz zrobić. No tam jest slime, no masz rację, co nie?
Czekaj. Kurde.
Ja już wiem. Już wiem, co ty chciałeś zrobić. Wiem. Tak? Dobra. Dobra, i teraz tam na slime'a trzeba, tak?
Znaczy nie wiem, takie coś zobaczyłam.
Ale z tego co ja... Nie no, bo Miki, patrz, tutaj trzeba parkur przejść. Nie wiem. Oj, ja, dawaj. Tepnij się. Dawaj, tepnij. Ty nie możesz się do mnie tepnąć? O. Dawaj, skacz.
Mogę. Kurde. Czekaj, dobra, chyba wiem.
Co?
Wiem. Albo nie, nie wiem.
Nie, tam się da doskoczyć, Miki. Tepniesz? Dawaj.
No. O kurde.
Jestem już znowu, widzowie. No. Więc teraz tylko tam trzeba doskoczyć. Tak, tak, tak. Miki, zobacz, gdzie jestem.
Czekaj.
Dobra, doskoczyłem. Może się tepnąć. Dawaj, tepaj się. Tepaj się, póki jeszcze możesz.
Już. Nie skakać?
No ty skacz.
Kurde.
Tepnij się. Dobra.
Czekaj, no i... Czekaj,
Też
daj mi chwilę.
tam.
Chwilę mi daj, czekaj.
Dobra, ja się posunę.
Dawaj. Widziałeś? Dwa bloki. Dawaj, tepaj. Nie. Chyba lepiej, żebym ja to zrobił, co nie? Ja mam to robić? Dobra, spadłem.
Na zmianę.
<laughs> Poczekaj, cięcie.
Jak sobie spadłem.
Dobra. Spróbujemy to jakoś zrobić, co nie?
To ja.
Tepnij się. Dobra. <laughs> Nie pchaj się na mnie. <laughs> Tepnij. Oła, tepnij. <laughs> Nie. <laughs> Dobra. Jesteśmy znowu. Tepnij. Dobra, jesteśmy znowu. Dobra, ja mam, ty nie masz. Weź zajdź.
Tomek, codziennie mamy jednego skipa, teraz skipnęliśmy.
No właśnie. To co robimy to, Miki?
No dobra.
No tylko wiesz, tutaj są jakby drabinki, więc nie wiem, jak ci będzie szło, co nie? No! Miki, tam jest barrier block.
O kurde. Chyba wiem.
Ja też. Ja też już wiem. Dobra. A to nawet nie trzeba było na lianie, wiesz? Aha. To ładnie. To serwer nam zapisał grę, wiesz?
No wiem. Czy gdzieś tepa? Tu.
Tu. Nie! No, możesz sobie nie robić jaj. Proszę. Kurde, no nie! Miki.
Co?
Czemu to jest takie ciężkie, co?
Nie wiem, sam to wybierałeś.
Wiem. Pomyślałem, że to będzie łatwiejsze, szczerze ci powiem. No. Sam to wybierałem i sam teraz tego nie cieszę się, że to wybierałem. Co nie? Tak. To jest z drabinkami, co nie? Sytuacja to jest identyczna sytuacja jak z drabinkami. Tam trzeba mi doskoczyć. Widzisz?
Kurde.
Da się.
Ja.
Ja sobie wziąłem z Game Moda jedzenia. Tepnij, Miki, tepnij, nie skacz. Tepnij. Tepnij. Weź tepnij. Zacięcie. Dobra, jesteśmy już.
Dobrze. Essa?
Esunia. Dobra, no i co teraz?
Rozmawiaj.
Tu Miki, tutaj. Aha. <laughs>
Dziękuję. Dziękować.
Ale co?
Dziękować tobie. O nie. No kurde, prawie, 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 prawie.
O nie. No co, Miki? Chciałeś parkour, to go masz.
Ja nie chciałem!
<laughs> Nie no, ja chciałem.
Powtórka z rozrywki!
<laughs>
Fajnie, do lawy się wpierdoliłem.
Robić cięcie. Z racji, widzowie, że to jest trochę trudne, to wzięliśmy sobie po dwie perełki, co nie? Dobra.
No, żeby...
Ja już jedną wykorzystałem, więcej nie możemy wziąć. A na odcinku można mieć
Sorry?
debilu.
Czekaj.
Debilu. Dobra. To było, się nagrało, Miki, jak ty jesteś na game modzie.
A tam. Tylko żeby nie traciło sobie perełki. Co tam?
Co?
No i co teraz? Tu. Aha.
Dobra, tepnij się do mnie.
Zejdź.
Bo ja już jestem. Dawaj.
Dzień dobry. No ale tam się nie da.
No, Miki!
<laughs>
Nie. Widzowie, widzicie, widzicie?
Jestem bany.
Dobra, nie, ja muszę dwie perły wykorzystać, bo normalnie on mnie tak wkurza. Co nie? Dwie perły lecą, co nie teraz. Dwie, Miki, i weź mi, nie uprzykrzaj teraz już życia, co nie?
Dobra, czekaj, powtórka z rozrywki.
Weź mnie tam tepnij.
Gdzie?
Aha, dobra, weź tam idź, bo tam jest trzeba do góry. I mnie tam tepnij.
No dobra.
No miały być dwie perełki na dwa poziomy, a co wyszło? Miki, bo to już ma 25 minut. Weź się śpiesz trochę.
Aha.
Tak. Dobra, jesteśmy już. Że Mikołaj po prostu tak utrudnia, to musiałem wziąć więcej perełek, co nie?
A jest pole, które przypadkowo wziąłem.
Ła! Padłem.
Zrobiłam. Oła, ginę.
Ła!
Co jest? Co jest? Co jest?
No, co jest? Dobra, mamy 4 perełki.
Dobra, Essa, jestem u góry.
Jeszcze. Ha, ja się teleportuję perełką, bo mamy perełki, no to kto nam zabroni ich używać. Czemu tak ciemno? Tu. Dobra, ja też jestem jakby u góry, co nie? Ale tak dosłownie, co nie? No. Gdybym wiedział, że to tak można zrobić, to już dawno bym to zrobił. Ginę właśnie, co nie?
Ja prawie zrobiłem levela, tylko nie wiem, o co tu chodzi.
Dobra.
Dobra, zrobiłem levela. Bo jednak tu było już przejście.
Co?
Diaksy! Diaksy! Dawaj mi tutaj Tomek kilof żelazny.
Nie. Ginę. Co nie ginę. Po prostu na ginę, ginę. Mam jej ostatnią perełkę. Dobra, przynajmniej ona się...
Tutaj.
Miki!
No co, przeszłem.
Dobra, ale mnie wkurzyło to, że ty mnie do lawy tepłeś. <laughs> To za to, że ty mnie... Weź mnie tam tepnij, bo ja checkpointa nie mam.